Tak, to oni. Piotr Maślak, Marek Kapela, fantastyczni polscy torowcy i szosowcy, którzy już jutro samolotem wylatują na Mistrzostwa Europy U dwadzieścia trzy na torze.
Tak jest. Jutro lecimy już do Anady w Portugalii, gdzie przez kolejne trzy dni będziemy robić ostatnie treningi wprowadzające do Mistrzostw Europy i kolejne pięć dni będziemy startować.
Tak jest, ja stanę na starcie w wyścigu drużynowym na cztery kilometry oraz w Madisonie, a Marek...
A ja stanę w wyścigu tym samym drużynowym razem i w wyścigu eliminacyjnym.
Ja powiem, jak wy trafiliście na tor, skoro bez przerwy was widać na szosie i to też z sukcesami. O ile się nie mylę, to pan Marek był niedawno mistrzem Polski na szosie.
E, tak jest, jeszcze do, do koń... jeszcze trzy tygodnie temu byłem aktualnym mistrzem, teraz już byłem. E, natomiast no, jesteśmy na tyle uniwersalni, że łączymy szosę z torem i, i robimy to skutecznie od lat, więc e, jesteśmy w tej kadrze cały czas.
Ale też zahaczę, że oprócz tego, że fantastycznie jeździcie i na szosie, i na torze, to również fantastycznie idą studia, bo wiem, przecież współpracujemy od kilku lat, jesteście studentami Akademii Nauk Stosowanych w Pruszkowie, która fantastycznie lubi, szanuje i kocha sportowców. Jesteśmy z wami i będziemy. Dlatego też jesteśmy tutaj i będziemy was obserwować na tych mistrzostwach, oczywiście trzymając kciuki yy, za osiągnięcia. Bo pan Piotrek Maślak tutaj niedługo będzie bronił pracę magisterską.
Tak jest, to już jest mój ostatni sezon na Akademii i w tym roku będę bronił pracę licencjacką, więc dziękuję tutaj bardzo całemu kierownictwu za pomoc, no i za to, że możemy się rozwijać w kierunku sportowym, jak i naukowym.
Ja wiem, że kończycie pracę licencjacką, ale z tego co wiem, wstępnych waszych rozmów idziecie również na studia magisterskie.
Zgadza się, jesteśmy już w trakcie pisania prac i ja zamierzam przedłużyć swoją rozwój naukowy. No i tak jak Piotrek mówił, jesteśmy bardzo wdzięczni Akademii Nauk Stosowanych, że, że mamy taką możliwość łączenia kariery sportowej z karierą naukową, bo, bo gdzie indziej nie byłoby to możliwe.
Bardzo dużo komplementów, ale to tak naprawdę siła tkwi w was, bo wy chcecie, wy potraficie, wy przychodzicie tam, gdzie trzeba, uczycie ze wszystkie zadania, które uczelnia narzuca, wy to wszystko robicie fantastycznie i to jest wasz sukces, a my się cieszymy, że mamy przyjemność z takimi wspaniałymi ludźmi pracować.
To prawda?
Tak jest, to prawda.
<laughs> Szanowni Państwo, naukę zostawiamy na bok, teraz stawiamy na sport i wszyscy oglądamy w telewizji Mistrzostwa Europy w Portugalii na torze, a to są właśnie reprezentanci Polski. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, dziękujemy za wsparcie.